Halo, czyli witajcie, z Niemiec, z- rozpoczynamy z nowego rama, no przed chwilą mi się nie udało nagrać niestety odcinka, aczkolwiek teraz mam nadzieję, że mi wyjdzie lepiej. Umarłem y, na przed y, serwerem z matką, jestem totalną lamą w tą grę. No, zacznijmy od początku, jestem nowy na tym, co daje chyba aura? To jest dobre? Co mi to daje? Powiedz mi. Nie wiem, co mi to daje. To na następne piętro, dobra. Soulhearta zostawiam sobie na następne piętro. To jestem na pewny tego, o, mogłem poczekać z tym Soulheartem, bo tu mam jeszcze kamień, ja z kamienia z X-em będę też miał jednego Soulhearta tylko, no to tak myślę. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Bomba! Bomba, bomba! Dzięki rzuca. Kurde, dzięki. Dobra, nie ma co zwiedzać na tym serwer, na tym y, piętrze, jedziemy dalej na Larry Junior. Y, trzeba go uklepać. Jak trzeba go uklepać, to trzeba go uklepać. Oczywiście na tym serwerze trzeba sobie umrzeć oczywiście. Za pierwszym razem, chociaż będę zaraz na jednego strzała. Jestem tego świadomy, ale będę miał więcej tego. Pamiętajcie, to jest Lazarus. On ma więcej H P i na następnym piętrze będę miał damage upa małego. Co mnie w sumie urządza i... No nie, jestem jednostrzałowy. Dobra, wygrałem. <laughs> Dałem radę. Yy, dobra. Tak zrobiłem wcześniej, tak zrobię teraz. Piguły, używamy piguł.
Something's wrong.
Chociaż
forty-eight hour energy.
nie wiem, czy to mi potrzebne. Miałem laga lekkiego. Pyk. No idziemy na następne piętro, nie ma co się zatrzymywać. Nam się nigdzie oczywiście nie spieszy. Lecimy sobie dalej. A, no tak. Ogólnie Isaaca jestem totalną piczą, odkąd poznałem, jak się gra w tą grę. Kupiłem tą grę za prawie dwieście złotych i myślałem, że to jest prosta gra. Oglądałem ją zawsze u Rybka i nie zwróciłem uwagi nigdy na sterowanie. Myślałem, że się steruje, że to powiedzmy biegamy i strzelam spacją po prostu. I tak jak biegam, powiedzmy tak strzelam. To w stronę po prostu, że strzelam zawsze w stronę przeciwników, o coś takiego myślałem. Że tak działa, że ja biegnę i to strzela, po prostu samo się nakierowuje jakoś. Że ja biegnę na górę, to się... No wiecie, o co chodzi, że to jest jakoś prostsze, a tu ogólnie na początku ciężko było mi się do tego przyzwyczaić. Aktualnie mam winstreak minus siedemnaście, bo przed chwilą też przegrałem. Tak, yy, chowam się przy Rybku szczerze, nie wiem, podziwiam Rybka, jak on może na przykład na jednym, jednym H P wziąć sobie trzy Devil Deale na drugim piętrze, yy, mia-, mając jedno albo pół H P i wygrać run w dodatku. Ja so, po totalnie wygrałem tylko pierwszy run jak na razie, ten, który był chyba bodajże tylko do matki. Tak, do matki, bo na łump poszedłem potem, bo to było do odblokowania łump. Odblokowałem łump, no i chuj, poszedłem chyba na... Raz mi się udało Lazarusem dojść do serca matki i tak nie zabiłem oczywiście, nie? Mam odblokowane Isaaca, Azazela, ale myślę, że ja to się bardziej nadaję do odblokowywania wszystkiego na live'ach, wiecie. Aczkolwiek nie, może udałoby się jakiegoś y, YouTube'a albo Twitcha zrobić, y, Kika czy coś, no nie wiem, chciałbym, mega bym chciał, chociaż nie wiem, czy mi się to w ogóle uda. Chciałbym najpierw zebrać jakąś małą chociaż widownię, powiedzmy stałą widownię, sto osób, to już by było git. Albo chociaż pięćdziesiąt na live'ach, no i bym mógł wtedy sobie streamować, ludzie by zadawali pytania, wiecie, o co chodzi. Nie byłoby też nudno na tych pytaniach, znaczy na tych live'ach nie, nie siedziałbym i nie zamulałbym, nie pierdzieliłbym też sam czasem do siebie, bo tak to bynajmniej wygląda moj, w moim mniemaniu o, do aktualnego życia. A jestem strasznie rozgadaną osobą, więc mógłbym gadać, napierdzielać. I myślę, że na streamie, no ja nie wiem, jak to wygląda ogólnie, no ale myślę, że jak powiem przekleństwo czy coś, to nie dostanę bana, chociaż nie wiem, zależy, no to zależy, przekle- przekleństwo. To jest chyba Tears Up? Albo Tear Delay? Nie. Aha! Aha! Ciekawe. No, ale to też otwiera z tego co pamiętam przejście do Secret, Secret Roomów. Spoko, dobra. To jest mocny strzał chyba, tak? Nie, to nie jest mocny strzał, to po prostu to jest toksyczny strzał jakiś, kurde. Nie, no ja mam toxic aurę chyba. Nie wiem, jak to się dzieje, nie wiem, jak to się dzieje. Totalnie nie mam pojęcia. Może tu będzie... Nie. Ale ja mam Tearsy spektralne na pewno. Penetrujących nie mam, ale mam spektralne. O, właśnie, działa. Aha. Może teleport? Nie. O, zdrowie! Zajebiście. Dwa klucze. Uwaga, znaczy i po, jak gracie jesteście nowi, uważajcie na te czerwone głupska. Ja, ja jestem nowy w grze, ale jestem strasznie obeznany. Ja oglądam chyba rybka od czterech dobrych pięciu lat, wiecie? I to jest tak, oj, przepraszam, i to jest tak niezmienne, że nie wiem, ja gram na klawiaturze, zastanawiam się też, czy na tym, na padzie nie zacząć, nie, nie kupić sobie pada i nie zacząć grać na padzie, ale jestem lamą jeszcze od tego dosta-, no i super, to już jest po grze, tak widzę. No już moja passa się zaczyna, no widzicie zresztą, jak to idzie z tą grą, nie? Mi jest strasznie mozolna ta gra, jak dla mnie. Nie umiem się do niej dostosować jakoś tak dziwnie. Otworzysz tu secret? Halo, wiecie? Nie. No i chu, no i już po nas, to super, nie mamy Devil Roomu, chciałem wam pokazać, jak wszystko wygląda, ale oczywiście wam tego nie pokażę niestety, no bo jak widzicie, nie da się tego pokazać wam, bo jestem straszną lamą, strasznym nobem, nie wiem. Ja to najchętniej bym sobie chciał nagrać kiedyś jakiegoś, nie wiem, koopa z Mandim albo z Rywkiem, ale w sensie na streamie tak stricte najlepiej, nie? Yy, ogólnie pierwszy raz nagrywam yy, na ten, mam, nie chcę żadnych cięć robić, jak umrę to umrę, mam nadzieję, znaczy nie chcę robić odcinka krótszego takiego niż dwadzieścia minut oczywiście, bo to się w ogóle nie mija z jakimkolwiek celem, moim zdaniem. Yy, I to jest totalnie bez sensu, dobra. Gin! Dobrze! Ale pięknie użyta bomba, może jednak wam pokażę ten Devil Room. Proszę! Muchy mnie już nie capną na pewno. Mamy Devil Room. Mamy Tears Up, Shot Speed Up i... Yy, bierzemy wszystko, tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, biorę wszystko i jollo. Aha, jednak nie biorę wszystkiego. Mógł, w złej kolejności wziąłem, no. W złej kolejności mogłem to wziąć. Mogłem wziąć to, to i potem wziąć Marka i bym... Dobra, w dupie z tym. Idziemy, mam damage up chociaż. Jest git. Damy radę, mam jeszcze jedno życie na pewno. W sensie wskrzeszenie i dwa życia. Tam nie wchodzę, bo to mi zabierze życie, wiemy o co chodzi. Takie pokoiki de devil roomowe, w których są często, można, znaczy często, może jest szansa na trafienie itemu na przykład z Devil Roomu, nie? Bo, z, bo znaczy no, z Devil Roomu w sumie. No chyba że macie na przykład jakiś item typu chaos, no to nie wiem, no to wtedy może się wam udać. Pięknie. Dobrze, nie, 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 czemu to mnie... Kurde, no. Kurde. Smutno mi teraz. Strasznie smutno. Nawet nie wiecie, jak mi jest smutno teraz. Hmm. Jakby to szukam secret roomów, mordeczki, no nie wiem, bo teraz straciłem to życie, no to teraz <laughs> chcę się skupić tak na szukaniu sekretu roomu, żeby jakieś żyćko zdobyć, nie? Hmm. Oj, skolce, dobra, to sprawdzałem, to sprawdzałem. No dobra, idziemy na lewo. Na lewo, na lewo. Dobra, one są ślepe wszystkie, one mnie nie będą flashować. Na szczęście. Więc może damy radę. O! Ciekawie. Może mogę się tam wybombić, ale nie chcę, bo secret roomy. Secret roomy, secret roomy. Szukamy jakiegoś życia. Nie chcę umrzeć, no bo chcę trochę dłuższy odcinek niż minuta, nie? Znaczy, ile mam? osiem minut nagrania, no to wiecie. Kiepsko, kiepsko. <clears throat> No. Ogólnie no to jestem, mam na imię Dominik ogólnie, będę się posługiwał ksywą Niemiec, tak stricte, no bo po prostu tak się będę przedstawiał, no bo tak najzwyczajniej w świecie na mnie zawsze wołali, w sumie nie, nie jestem zbyt kreatywny i super umarłem, dobra, mamy jeszcze wskrzeszenie, pamiętajmy. Mamy teraz dużo więcej H P. Dobra, tam coś sprawdzałem, jesteś głupi? Tam? Tam też nie ma, dobra.
Dobra. Nie stracić głupio życia. To jest nasze zadanie. Mam dobre statystyki ostatnio. Nie, kurde! Co ty robisz? Człowieku! No i chu, dobra. Lecimy jeszcze raz. No nie, no nie, no i nie mogę tak krótkiego odcinka wstawić, no ludzie. To ma być odcinek zapoznawczy dziewięć minut, to nie ma być tylko dla... W sumie to nie ma być w ogóle na, na, na ten, na... Na razie sobie nagrywam, bo nie mam co robić, nudzę się, mam często trochę wolnego. Eee, pigułę mam jakąś właśnie, Retrovision, super. Eee, no i tak, no i to właśnie o tym wam mówiłem wcześniej, to sterowanie, żeby strzelać w prawo, trzeba strzałką w prawo, żeby w lewo, w lewo i na początku tak było strasznie mi się w to ogarnąć, ja myślałem, że to jest po prostu jeden przycisk do strzelania, ja tu... Wasze nadzieje są rozwiane, wiecie o co chodzi, nie? Yy, dlatego podziwiam wielu twórców, nie wiem. No i się zaczyna. Znowu Pussy Gaming jakiś, kurde, że nie mogę grać totalnie. No to Retrovision teraz jest strasznie uciążliwe, dobra, straciło mi życie. Dobra, weźcie mnie, zabijcie po prostu, ja chcę się wskrzesić. Dajcie mi więcej H P, znaczy tego, obrażeń więcej. I tak bym to zrobił pewnie znając mnie. Nie myślałem, że tak szybko, kurde, akurat. Nie, no nie wierzę w to. To jest jeszcze do wygrania? Dobra, walnij mnie, od nowa. Mój winstreak płacze w tym momencie, widzowie.
Lockdown.
Ja już nic nie mówię. Ja już po prostu nic nie mówię, nie? To jest tragedia. Ta gra jest przetrudna. Mam cztery godziny w tą grę przegraną, a mam wygrane jedno podejście i dojście do serca matki Lazarusem raz. A do U M P może dwa razy doszedłem i to właśnie liczę z tym podejściem, w którym doszedłem do serca matki. Czy tam It Lives? Nie, to było It Lives chyba jeszcze. Tak, do I... Nie, serce matki i, i mam hard to był. Nie wierzę. Tragedia, ludzie. Nienawidzę już tego. Chociaż uwielbiam tę grę, bo ona jest przekozacka, jak się w nią nauczysz grać, nie? Ale jak dla mnie chyba streamy serio będą lepsze, jakiś Kick, może YouTube. Tylko nie wiem jeszcze, jak to ogarnąć, może znacie, znaczy wy się znacie, jak znacie jakąś osobę, która się na tym ogarnie, może by chciałaby mi pomóc w jakiś sposób się po części w początku rozwinąć w tej, tej kwestii. Chciałbym sobie coś porobić, ja mam parę gier na, na już kupionych w Kicku, znaczy dopiero mam zamiar kupić na przykład Minecrafta sobie, yy, na kompie mam aktualnie teraz mam odpalonego pulpit, więc mam łatwy podgląd na gry. <laughs> Yy, tak, aktualnie mam z gier, no to jakiś launcher Minecrafta, ale to jest nie premium, no to nie chcę nawet na nim na razie nagrywać, no bo wiadomo. Yy, za ty, w przyszłym tygodniu kupuję sobie premkę. Mam Among Usa oczywiście kupionego, mam właśnie The Binding of Isaac, Rebirtha. Yy, C S jeden sześć oczywiście, Garry's Mod. Yy, C S jeden sześć ze względu na to, że nie przepadam za Go albo C S dwa. Aczkolwiek może pod jakimś toporem, może jakaś grupka się fajna by zebrała, jakiś na Discordzie czy coś. Ze mną ogarnęliby się, może nie wiem, może ktoś by chciał ze mną próbować coś, zaczynać jakąś grupkę stworzyć czy coś. Może ktoś już ma jakąś grupkę, chciałby mnie w nią wkręcić. Ja jestem otwarty na takie coś, nie wiem. Bardzo chętnie bym coś takiego porobił. No jakiegoś Valoranta, tylko musiałem sobie konta pozakładać, no też jeszcze nie pykałem w niego. Jakiegoś Fortnite'a, ale też nie, nie grałem nigdy w Fortnite'a, nie umiem w niego grać. Yy, komputer szczerze, yy, mam przerwę miałem w komputerze, ja o, miałem komputer w wieku chyba dwunastu lat, yy, laptop do może trzynastego roku życia. Od dziesięciu prawie lat nie miałem żadnego komputera, teraz sobie kupiłem, mieszkam, ja, jak się wyprowadziłem od rodziców w sumie yy, półtora roku, no to mieszkam teraz sam, postanowiłem sobie komputer zamówić, monitor mam, teraz będę chciał sobie jeszcze za jakiś miesiąc, w przyszłym miesiącu domówić do tego yy, kamerkę do nagrywania, yy, mikrofon lepszy, bo na razie mam ze słuchawek. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie, dlatego mówię, że mam nadzieję, że jakoś to będzie, pójdziemy w to wszystko, na, na Steamie, nie wiem, mogę spróbować na chwilę wejść na Steama, nie, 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 to tylko, że to się, nie wiem, czy się granie wyłączy, albo mi się nagrywanie, mi się pewnie nagrywanie wtedy wyłączy, więc, no, no mówię, jest parę tych opcji, mówię, tego Among Usa, czy coś, jak ktoś by chciał serio podczepić mnie, czy coś, jakoś ze mną próbować coś ponagrywać, jakieś serie, ja, ja z chęcią chciałbym sobie na przykład też kupić Green Hella, tylko mówię, do tego chciałbym najlepiej. Na fabułę też oczywiście przejdziemy razem, też bym chciał z wami ją przejść. Do tego chciałbym najlepiej jakiegoś przejść, no nie wiem, kurde, koopa właśnie z jakimiś ludźmi, survivale, jakiś Sons of the Forest, bo słyszałem, że wyszedł właśnie w tym roku bodajże, wyszedł na początku. Yy, no ja nie ogarniam tak, no ja mówię, ja nie grałem w te gry, ja, dla mnie to będzie wszystko nowe, wszystko z wami, więc totalnie to jest... Dobra, może wróćmy do gry, to jest totalnie takie, wiecie, wszystko do ogarnięcia jak na razie. Two of Clubs. No dobra, wezmę sobie. Two of Clubs, dobra.
Two of clubs.
The Fool to jest teleport, The Start to jest teleport. O, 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 puhuhu! Kick his body! Dobrze, dobry item, dobry item. To są pociski roz-, rozbijające się na inne pociski. Więc bardzo dobre to jest ogólnie. Yy, dużo, bardzo zwiększa mi D P S, aczkolwiek nie wiem, czy mi się ten D P S przyda, jak ten pająk zaraz nie umrze, nie?
No gincie, dobra, i tak już w sumie. Ja to jest pierwsze piętro, no Devil Roomu i tak by nie było, dobra. Mm, chciałbym kupić tu, ale nie kupię, nie mam kasy. Dobra, idziemy na następne piętro. Yy, no, to teraz dopóki nie możemy sobie pogramy jeszcze. Mówię, jakiś odcinek o dwudziestu minut najchętniej bym chciał wypuścić, ja jestem totalną lampką w tą grę. <laughs> Ale śmiesznie, mam nadzieję, że mnie chociaż trochę polubi. Tu jeszcze Justice, yy, to jest, yy, to właśnie. Aha. Yy, o, coś odblokowaliśmy, super! Na, na odcinku odblokowaliśmy sobie prezent. Kolejny item. <laughs> Przepraszam. <clears throat> O! Treasure od razu na początku. Glass Cannon to jest? O Jezu! Czekaj, to, czy to nie działa tak, że jak ja dostanę obrażenia chyba... Nie wiem. Nie pamiętam, jak to działało. Jak działało Glass Cannon, ludzie? O właśnie tak działało Glass Cannon. Właśnie. Tak działało Glass Cannon. No i wiadomo, mam po Devil Roomie już. Nie pokażę wam go na tym odcinku, chyba że na przyszłym, na poprzednim pokazywałem, na wczorajszym, ale nie, bodajże mi się coś nie wydaje, żeby mi się udało, bo no widzicie, jak to wygląda jak na razie ta gra, nie? Ona jest tragiczna w moim wykonaniu. Nawet taki item, jakim jest Kickers Body, nie poprawia tak mojego D P S-a, żebym mógł przejść dalej niż do tego. Myślę, że nawet Sacred Heart by w tym momencie nie dał rady. To musiałoby mi dać, nie wiem, na początku pięć kamieni z X-em i pięć bomb, żebym mógł go czymś wysadzić. Je wysadzić i mieć full H P i wtedy może bym doszedł do jakiegoś yy, Dark Roomu, znaczy Dark Roomu nie, bo jeszcze go nie mam odblokowanego. A powiedz mi, że Glass Cannon działa tak, że jak go dupnę, o. Tak to, oho. O, i się ładuje! Tak? To mam w dupie to wszystko, to ja sobie będę grał tak jak Pussy Gaming oczywiście, skoro i tak już Glass Cannon mi życie całe zabrało. No i cheatuję, cheatujemy sobie. Widzicie tutaj. Kurna, powiedziałem jeszcze. Owy mędy. Sorry za tą Pussy Gaming, ale wiecie jak to lubi. Wiecie jak to jest, przyjaciele. Wiecie. Nie chcecie chyba, żebym umarł.
A, to też można. No, super, ten klucz mi się przyda na pewno. Super, Glass Cannon. Uwielbiam ten item już. Tylko szkoda, że zabił, zabrał mi całe H P. Oczywiście. Kamień z X-em. Nie wiem, czy jest sens. Ja się chyba będę wskrzeszał w tym momencie. Jak mam jeden H P, no właśnie, dlatego nie chcę się po prostu z życia. Emperor, challenge me, co tam było? A to zdaje? <gasps> Pół H P, Duke of Life, ty kurde suko. To jest świetna bomba. O, oczywiście, oczywiście, że nigdy nie jest świetna bomba. Możecie bić mi brawo w tym momencie. Przyjaciele. Dobra, chodźmy na następne piętro. Na razie go nie biorę, bo mogę umrzeć dalej. Nie, tylko nie umrzyj, co ty właśnie zrobiłeś? Czemu ty nie wziąłeś tego czerwonego serduszka ze sobą? No właśnie dlatego, bo tu jest jeszcze czempion, który jak mnie strzeli tym łzem, to go zniszczę chyba. Dobra, idę po <laughs> czerwone serduszko.
Paralysis.
Super. Super, świetnie było. Się cofać tu. Tu mamy jeden. Full to jest teleportowanie, dobra. Dobra, dobra, dobra. Mamy dużo hapsów. I teraz będę znowu na z powrotem trzy życia, bo będę miał y, Iltelnar Harta. Nie wiem, już w ogóle wypowiadam te do, nazwy wszystkie dobrze. Przepraszam, jak kaleczę, jestem totalnie słaby z angielskiego, ja dlatego chciałem jakieś spolszczenie mody w ogóle umieć zacząć wgrywać, nie? Fajnie by było. Kurde, mnie to ciekawi, no. Fajnie by było, jakby to w ogóle coś tam wypaliło, jakiś Isaaczek czy coś popykać sobie, nie? W ogóle fajnie, jakby się, by się udało, jakby mnie ludzie fajnie ciepło przyjęli, aczkolwiek no wiadomo, ma, ma, marzenia, na przykład trzeba zapracować sobie na zaufanie, na uczciwość, w ogóle na, na, na kurde chęć oglądania, na zasięgi, na wszystko. Dobra, tu jest kamień z X-em. Nie jest tak źle. Aczkolwiek mamy solidny i te... No i czy ja chcę tego używać? Chcę. To jest strasznie O P item. Hmm. Jakiś kamień z X-em? Nie! Po co ty tu wchodzisz? <sighs> O, o nie, jak dostanę. No i chuj. Co? Nie! Wy sobie jaja ze mnie w tym momencie jakieś robicie, nie? Wszyscy. Jak to tak jest? Jak to tak w ogóle może, jak to tak w ogóle może być? Jakiś scam! Czemu co? Co? Gincie.
The Fool.
Mhm. Jak ja teraz w momencie nie zdobędę jakiegoś życia, to umieram. I to będzie na tyle z, z naszych przygód. Ale serio, bardziej bym chyba sobie w stream polecił. Kurde, fajnie jakby mi się chociaż w koment w osobach, która to obejrzy, żebym znalazły osoba, która będzie chociaż trochę potrafiła ogarnąć, jak to wszystko wygląda z tym, bo ja jestem serio w tym kiepski, nigdy na komputerach nie ogarniałem, bo komputer, jak mówię, mam dopiero tygodnia i dwóch dni. To mnie zabije. Ale kij. Dziękuję ci. Ej, czemu ja czekam, aż to się otworzy przecież tam. I co mi to dało? Soul Hearta. Nie, miałem tego Soul Hearta. Jebać cię, Glass Cannon. Ja pierdzielę. I to nie będzie chyba family friendly content u mnie. Aha. Dobra, walić. Yy, I tak tam był pip, dlatego to zrobiłem. Nie miałbym szans najmniejszych, ja jestem z tym lamą. Dobrze, mordeczki. Ja was ogólnie yy, zapraszam do subskrybowania, jeśli wam się podobało. Komentarze, komentarze i komentarze. Najbardziej mi zależy na komentarzach, żebyście mi dawali znać, jak tu ogarnąć to, czy znacie kogoś. Jeśli chcecie do mnie jakiś namiar, to piszcie w komentarzach, może podeślę w komentarzach namiary do swojego Discorda i wtedy się zgadamy. No nie wiem, jak to zgrać, no damy radę na pewno. Yy, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć i życzę miłego, miłej soboty, bo w sobotę nagrywam i w sobotę wypuszczam, więc miłego.